Cześć, z tej strony Krzysiek z kanału Ostatni Boss. Dzisiaj mamy dla Was kolekcjonerkę Marvel Avengers na konsolę PlayStation 4. Zobaczymy, co jest w kartonie. Dobra, na początek po zdjęciu tego opakowania z tyłu mamy dokładny opis tego, co mamy w środku, więc już wiemy mniej więcej, czego się spodziewać. Mam swoich faworytów po tym tutaj rysuneczku, zaraz Wam o nich opowiem. Pudełko jest ładne, z tu grubego kartonu, bardzo mi się podoba ten napis tutaj z przodu. Elegancki. No dobra, na początek w takim oto broszurze mamy schemat budowy Ironmana. Wiem, każdy z Was o tym marzył, żeby go w końcu zbudować. Teraz macie okazję. Proszę bardzo, zróbcie sobie screena, tylko dokładnego. Już będziecie wiedzieli, jak zbudować swojego Ironmana. Dla tych, którzy nie parają się inżynierią, proponuję oprawić w ramkę i powiesić na ścianę. Bardzo fajna rzecz. Dobra, o! Tutaj mamy z kolei pocztóweczkę, na której mamy naszych superbohaterów z kochaną Kamalą Khan, którą nienawidziłem grać podczas gry. Wiadomo, przecież każdy, kto z Was grał, wie, że najlepszą postacią był Iron Man i Thor. O! A tutaj mamy, proszę, jak sprytnie schowana, zapinka. Fajna, z metalowa. Dla honorowego Avengersa, słuchajcie. No, może kiedyś nim zostanę, kto wie. Uratuję świat. Dobra. I tutaj coś, co wielu ludzi kocha najbardziej na świecie, czyli Steelbook. Ja może nie mam siły na tym punkcie, ale powiem szczerze, zobaczcie. Tutaj to jest wszystko trójwymiarowe. Ładnie zrobione. Z tyłu ok. Ale przód, powiem Wam szczerze, bardzo mi się podoba. W środku mamy grę oraz kody. Już Wam mówię, na co są. Pierwszy jest na miesiąc darmowy do uniwersum Marvela. Drugi natomiast jest na skórki do gry. Jeżeli ktoś z Was ma na nie ochotę, dajcie znać w komentarzach, chętnie podeślemy. Jest jeszcze trzeci, który nam poleca Final Fantasy VII Remake. To już trochę przestarzała informacja, bo jak wiemy wszyscy, już dawno jest na rynku. Dobra, steelbooczek, bardzo fajna rzecz. Otwieramy dalej. No, wychodź. O! I tutaj mamy naszego gwoździa programu, czyli kapitana Rogersa. Spójrzcie sobie, poczekajcie, tylko ja sobie go obczaję.
No, powiem tak, figurka jest dość lekka, nie spodziewałem się tego, myślałem, że będzie cięższa. Bardzo fajna jest ta tarcza. Postaram się tak, o, może go lekko pod kątem postawię, żebyście ją widzieli. Chociaż mina kapitana Rogersa jest średnia, naprawdę nie wiem. Chyba sfochowany stał do tego zdjęcia, na podstawie którego zrobiono mu tą statuetkę, bo nie wygląda na zadowolonego, ewidentnie. Ale generalnie figurka spoko. No dobra, co my dalej mamy? Co to jest to duże? O, proszę. A, tu nie ma nic. Okej. Lecimy dalej. Dobra, mamy kolejną rzecz. Jest to klamra do pasa Czarnej Wdowy. Metalowa, ciężka, solidna, porządna. Moim zdaniem, no, jak ktoś lubi się w takich kolorach, zapraszam do ubioru. O, czekajcie, kapitana troszeczkę sobie przesuniemy. Klamrę tu. Okej. I zostały nam jeszcze dwa pudełka. Powolutku. Powiem wam szczerze, tu jestem bardzo zaskoczony. Liczyłem, że ten młot Thora będzie wykonany z jakiegoś plastiku i ten on jest... Czy to jest metal? Tak, to jest metal. On jest metalowy, on jest ciężki, powiem wam szczerze. No nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba jest cięższy niż cały Kapitan Rogers. Jest to bryloczek w formie młotu Thora. Bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. Polecam, naprawdę, to jest super. Póki co chyba najbardziej mi się podoba z tego całego zestawu. I okej. I teraz ostatnie pudełeczko. Co my tu mamy? O! Zobaczcie. Tutaj mamy Hulka. Hulka mamy z tą taką śmieszną, trzęsącą się głową. Powiem szczerze, na rysunku wyglądało to dość tandetnie, ale szczerze, bardzo fajna rzecz. No kurczę, nie wiem, czy nawet nie bardziej mi się nie podoba niż Kapitan Rogers, bardziej mi się te główki mi się kojarzą z pieskami, które tak niektórzy ludzie stawiają w autach, nie wiem po co, ale tak robią. Fajna rzecz, no generalnie powiem wam szczerze, z całej kolekcjonerki najbardziej podoba mi się właśnie ten Hulk i młot Thora. Są to najfajniejsze rzeczy. Kolekcjonerkę udało nam się nabyć za około 400 zł. Myślę, że jest to niezła cena. Co do samej gry, to wiecie, gra była średnia, tak? Ale kolekcjonerka jest dość fajna i myślę, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie. Mam nadzieję, że Wam się podobał nasz materiał. Teraz zapowiedź następnego materiału naszego, w którym to specjalnie dla Was zbudujemy miotacz ognia z Far Cry'a. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.